Siemanko, Struszony Łukasz i witam was żniwa dwa tysiące siedemnaście. Możecie zobaczyć, patrzcie, są żniwa dwa tysiące siedemnaście oczywiście. Jestem na polu, za chwilę pójdę do kombajna. Tylko muszę dać taty jedzenie, no bo właśnie pytał i właśnie co, może kamerka bruza, ob-, obrócę telefon i właśnie co, zamówiłem sobie nowy mikrofon, jutro ma chyba, nie, nie wiem, ma jutro przyjść, to bardzo, bardzo się cieszę, że jutro przyjdzie. Właśnie idziemy. A widzicie, ogólnie dziesięć hektarów jest. Jedno pole już, już jest zmu-, zmucone. O i właśnie, no, rzepaczek bardzo fajna. Pogoda też superowa i właśnie idziemy. Jak widzicie, ciernisko jest i właśnie chciałem was z-, chciałem zrobić live'a, ale kurwa coś, ale coś nie mogę zrobić, bo telefon jest taki do dupy. No in-, internet mam słaby, bo chciałem zrobić oczywiście na, na Instagrama. Ta czapeczka bardzo fajna, pomarańczowa, z czarnymi paskami, oczywiście chyba mucą. Obrócę wam kamerkę. Samochody jadą. Gitara, Elson i właśnie idziemy. A widzicie, Massey Ferguson, dwie przyczepki, dziesiątki. Jedna tandemka, druga zwykła. Tam jest tandemka, a tu jest zwykła. Chyba mucą rzepak. Kurwa, tu, pa, no widzicie, krótkie spodenki, ale... O, tata jedzie, jest dobrze. Pa, drugą stroną jedzie. No i właśnie co, idziemy do kombajnu. Właśnie, no, no widzicie, Massey Ferguson. Tu przyczepka. Bardzo fajna. Jak możecie sami zobaczyć, albo wam wiecie, przybliżę wam. Jest bizon. Bizon oczywiście rekord. No i właśnie oczywiście bizon rekord. A widzicie, tu było zmucone już. Ile minut, dwie minuty oczywiście tu było zmucone już. Tutaj tu obok oczywiście patrz, przyczepka wam powiem. Jakie przyczepka słamały, dziesiątka. Massey Ferguson, drugi ciągnik. Może tutaj pójdziemy i właśnie wam chyba dzisiaj stawię, albo jutro, nie wiem, zobaczę właśnie, kiedy wam to stawię. Tak za bardzo nie widać, tak, bo boję się, że ta, tata mnie zrąbie. Ale widać chyba bizona, co, coś tam widać. Właśnie Z kim jest chyba tam z gościem ktoś jest tam. Z tatą przy kombajnie to tak nie za bardzo. Nie za bardzo, ale chyba. Czekajcie, coś chyba widać będzie. O. Niebieski bizon. Zbiornik ma dwa i pół metra, no dwa i pół. Co, co bliżej się przybliżają, czy kogoś. Nie, nie, chyba na, pod muzykę chy, chyba nie będę robił. Bo nie ma co. I właśnie. Mucą, mucą, to ich mucą, pogoda jak pogoda. Tu mam pszenicę. Pogoda jest, zachmurzyło się, ale może być fajnie. Oj, pełno ma tata. O. Macie. Mucą, mucą tata. Tata muci. A dzisiaj koguty ma, tu ma dwie przyczepy. Co, pola już ma zrobiona. Najwięcej od kukurydzy tam, gdzie jest tam wapno, to, to tu, no, tu już będzie pięć hektarów i tam też chyba pięć, no to ogólnie dziesięć hektarów mamy i właśnie co? cztery minuty, no no i patrzcie, coś będzie. Baryłka nie. O, wiecie? O, no widzicie, bizon jest. Rekord, chciałem zrobić live'a i właśnie mówiłem, że kupuję nowy mikrofon, już zamówiłem i jutro będzie, i jutro filmik też będzie z tego. I właśnie co? Będzie fajnie chyba. Może dołączę, to widzimy się może później albo już nie, narka.